Witam w drugiej części Pograjmy sobie w Minecraft. W tym odcinku wybuduję nowy domek. No i może coś jeszcze zrobię, zobaczę. Na początku muszę przygotować narzędzia. Tyle powinno wystarczyć. Drewniane narzędzia są dosyć słabe, więc wolę takie z kamienia. I jeszcze siekierka. O. No i teraz muszę wydobyć... Znaczy tak myślałem, że mogę zrobić drewno. Wydobędę drewno i z drewna zrobię domek, jakąś taką chatkę albo coś takiego. Po drewno pójdę sobie tam. No tutaj jest troszeczkę drzew to i je wszystkie zetnę. O, krowa. Aha. Krowa zabije cię. No. Jedna skóra. O, drzewka, sadzonki. Akurat się przyda, no bo zasadzę tutaj. To będzie z czego wycinać w przyszłości. Świnka. Zostaw, zostaw, zostaw. Odejdź, odejdź. Autko. Mięsko, dziękuję. O.
Ciekawe, czemu na przykład w Minecrafcie nie wprowadzili latających ptaków albo czegoś takiego. Byłby to ciekawy pomysł. Takie na przykład ptaki, które by mieszkały na drzewach na przykład. Oczywiście by latały. No, myślę, że tyle na razie wystarczy. Tam zasadzę od razu drzewka. Będzie lasek na przyszłość. No to wracam do mojej chatki i zaczynam budowę domku. Znaczy, to nie jest moja chatka, to jest bardziej schron. O, schron. No, powinno na razie wystarczyć. Ja myślę, że w ogóle wystarczy. Zrobię na razie taki prosty domek, może potem rozbuduję. Może tutaj. Tylko będę musiał użyć tego. To ja zrobię teraz cięcie i jak teraz kopię, to wracam za sekundkę. Potem przekopałem tutaj trochę teren i zrobiłem już jakby takie fundamenty do domku, taka podłoga. No i mogę zaczynać tutaj robić. No może zacznijmy tak. Tam z tyłu jeszcze też przekopię, tylko jak zbuduję domek, to może w następnym odcinku się tym zajmę. Jakoś tutaj upiększenie tego terenu koło domku. No dobrze. No i teraz jeszcze gdzieś tak jeden.
O. Jaki by tu dach zrobić? No chyba zrobię taki drewniany. Chociaż może wiem, jaki zrobię. O. I tutaj mogę zrobić na przykład z kamienia. Nie wiem, czy to tak będzie estetycznie wyglądało, ale musi być. O kurczę. A tu przy okazji tu zrobię od środka. No tak, tak, tak. Tak. I potem zrobię tak. I na to... O, coś takiego <laughs> wyszło dziwnie. Jeszcze muszę coś jednego zobaczyć, czy to będzie dobrze. Tak, wyjdzie. Żeby ten dach tak wyglądał, że niby kamienny dach, to mogę jedną rzecz zrobić. A mianowicie tutaj rozkopać i zrobić to z kamienia po prostu i będzie... O kurczę. Będzie to wyglądało, jakby był kamienny dach, a w środku nie będzie w ogóle wyglądało, jakby był kamienny. Taki pierwszy domek może być. Tylko nie wiem, czy mi kamienia wystarczy. Chyba będę musiał iść po kamień jeszcze. Ale to pójdę wtedy zaraz. No na pewno mi kamienia nie wystarczy, to jest pewne. Ale tu jest na dole to. Hop.
Drzewka. No i powinno wystarczyć. Za dużo jedno. No i teraz trzeba to dokończyć. Kamienne. Słońce, a jeszcze południe jest dopiero. No i chyba może być. No i może być. Moim zdaniem taki prosty domek. Kwadratowy. Najprostszy. Teraz jeszcze okno. No i tu jeszcze jedno. Teraz muszę wszystko poprzenosić stąd, tam. I będzie dobrze. Od razu sobie kamienia jeszcze wydobędę. Będę potrzebował. Chyba ten schron przemienię, jakby to powiedzieć, na kopalnię kamienia, chociaż nie wiem, czy jest w ogóle sens. Ale jak mi będzie potrzebny kamień, to sobie mogę tu przyjść i wydobyć kilka kamieni. A, drzwiczki. Szybciej, szybciej, szybciej jest. No i teraz tak. No, drzwiczki są. Jeszcze tu może sobie jeden taki. Jedno okno i tu też. Żeby było po prostu jaśniej w domu. Tylko muszę szkło najpierw zrobić. No to tak. Łóżko. Dam tu.
Może być, trzeba to oświetlić wszystko. No i będzie jaśniej. Teraz tak. Tak. Myślę, że mogę dać tu. Muszę zrobić piecyk. No źle, o jedno za dużo, ale trudno. I przetapiamy piasek. Nie chcę używać węgla, ponieważ będzie mi potrzebny do pochodni. A może być tak. Powinno wystarczyć. Chociaż jeszcze dołożę, bo się pewnie skończy. A za ten czas jeszcze... Aha, miałem te pochodnie zrobić. No, za dużo tych kijków zrobiłem, ale trudno. Może się zdąży nawet wypalić na tym. O, już się ciemno robi. O! I teraz... No i domek skończony. No i na tym kończę ten odcinek. Cześć!